M jak miło po wakacjach dwa tysiące osiemnaście. Dramat Barbary. Straci jedynego syna. M jak miło bez Marka, Kacper Kuszewski, to ju kreska nie będzie to samo. Dom Mostowiaków w Grabinie opustoszeje, gdy zabraknie jedynego M kreska czyzny w rodzinie. W nowych odcinkach M jak miło po wakacjach dwa tysiące osiemnaście Barbara, Teresa Lipowska, zapewne przekreska jej dramat, gdy opuszczy ją ukochany syn i synowa. Co się stanie z Markiem i Ew Dominika Kluźniak? Jak odejdzie Marka z M jak miło W P by nie na dalsze losy Mostowiaków. Co się stanie z Markiem z M jak miło po odejściu Kacpra Kuszewskiego? Kacper Kuszewski odchodzi z M jak miło. Decyzja aktora zszokowała wielu fanów serialu, dla których grany przez niego Marek był jednym z symboli trwałości tej rodziny. Z zwłaszcza po śmierci Lucjana Mostowiaka, Witold Pyrkosz plus dziewięćdziesiąt jeden L. Gdy w kolejnym sezonie M jak miło po wakacyjnej przerwie zabraknie Marka w Grabinie, zrobi się jeszcze bardziej pusto. Jak potoczy się losy Marka w M jak miło po odejściu Kacpra Kuszewskiego? Czy Marek umrze? A Mo kreska E wyjedzie? Okazuje się, kreska E scenarzyści wybrali to drugie wyjście. Jak dowiedział się Super Express, Marek razem z Ew wyjedzie do Irlandii. Najprawdopodobniej po jakim czasie jego kreska ona i dzieci wrócą do Grabiny, a on zostanie za granic. Dopóki bohater nie zostanie umiercony, w K kreska D chwili Mo kreska E wróci do serialu. Kacper Kuszewski ma otwart furtk, powiedziała nam osoba z produkcji M jak miło. Wyjazd Marka i Ewy z Grabiny najbardziej dotknie Barbar, która zostanie w domu sama, bez najbliższych. Straci syna, synów i wnuki, a jej towarzysz będzie Zoka Kisielowa, Małgorzata Rukreska-Niatowska. Jak samotno odbije się na seniorce rodu. Przecie kreska dopiero co upora basi z kreska a bob po śmierci Lucjana.
Cierpiała na depresję, ale dzięki przeprowadzce na deszczow do Kingi, Katarzyna Cichopek i Piotrka, Marcin Mroczek, odzyska bara do kreska cia. Na S Z C Z, cie u boku Barbary nie zabraknie jej najstarszej córki Marysi, Małgorzata Pietkowska. W nowych odcinkach M jak miłość po wakacjach dwa tysiące osiemnastego z Kolumbii wróci T kreska Marta, Dominika Ostabowska. Córki Mostowiakowej nie dopuszcz do tego, by ich matka była zdana tylko na siebie.